Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważną historią. Z historią, która pokazuje, jak wiele może zniszczyć złość. Nie tylko i wyłącznie w czyimś życiu, na kim wyładujesz tą złość, ale też i na twoim życiu. Jak to wszystko oddziałuje na ciebie. A więc przejdźmy sobie do historii. Był sobie kiedyś wąż, który pełznął przez łąkę. Na łące było już bardzo, bardzo gorąco. Nie mógł już wytrzymać i postanowił poszukać cienia. W pewnym momencie wpełznął do pewnego warsztatu, w którym leżały wszędzie porozrzucane różne narzędzia. Wtedy wąż zaczął pełznąć między tymi narzędziami. Jednak w pewnym momencie otarł się o piłę. W pierwszym momencie pomyślał, że ktoś go zaatakował i już ze złością postanowił zaatakować z powrotem piłę, która go lekko utarła. Oczywiście, kiedy to zrobił, piła była ostra, więc zadała mu ból. W tym momencie wąż, totalnie zaślepiony złością, w którą wpadł, postanowił, że udusi tą piłę. Jak wiemy, piły nie da się udusić. Wąż owinął się całkowicie wokół piły i zaczął ją dusić. Oczywiście wiadome było, że tym razem dla węża to już jest koniec. A gdyby tylko i wyłącznie ten wąż zignorował to małe otarcie o tą piłę i poszedł dalej, to nic by mu się nie stało. Jednak morał z tej całej historii jest taki, że kiedy w życiu wpadamy w złość, w typowy szał złości, jesteśmy całkowicie zaślepieni tą złością, to robimy rzeczy, których później żałujemy. Robimy rzeczy, których już się nie da czasami naprawić z powrotem, ponieważ dzieją się wtedy straszne rzeczy niestety. Nie tylko i wyłącznie krzywdzimy innych wokół, ale bardzo często również, jak ten wąż, krzywdzimy samych siebie tą złością.
Ponieważ robimy rzeczy, których później żałujemy i których nie chcielibyśmy zrobić. Dlatego czasem lepiej jest po prostu zignorować różnego rodzaju sytuacje, które się dzieją w naszym życiu i po prostu iść dalej, niż próbować szukać zemsty. Zemsty zaślepionej złością, ponieważ konsekwencje tego są katastrofalne i nieodwracalne. Dlatego wybacz wszystkim tym, którzy cię skrzywdzili i nie dawaj im władzy nad tobą, żeby mogli rządzić twoim życiem, ponieważ za każdym razem, kiedy się złościsz na nich, oddajesz im energię i oni się tą energią żywią i później ją na tobie wykorzystują. Wiecie, kiedyś pewien mądry człowiek powiedział, w życiu dziesięć procent ma znaczenie, które ty dajesz, a dziewięćdziesiąt procent to jest to wszystko, co otrzymujesz od innych wokół. Jednak kwestia bardzo ważna tutaj jest, co otrzymujesz od innych, to już decydujesz ty, ponieważ możesz otrzymać coś niedobrego i możesz na to zareagować złością, która może ci zniszczyć całe życie, a możesz również to otrzymać, po prostu zignorować, uśmiechnąć się i iść dalej. Wszystko mamy w swoich rękach, moi drodzy. Ostatnio złość szerzy się bardzo mocno. Ludzie są sfrustrowani wokół. My to też bardzo często widzimy, niekiedy nawet i w komentarzach. Jeden na drugiego się rzuca, bo ktoś tam coś źle napisał, czy nawet i gramatycznie coś ten tego. Moi drodzy, ignorujmy to, uśmiechnijmy się i po prostu idźmy dalej przez życie. Nie popełniajmy tego samego błędu, który popełnił wąż i na siłę chciał udusić piłę, o którą się otarł, ponieważ to jest niemożliwe do wykonania. I tak samo jest z naszą złością, kiedy ona już nas ogarnia. Wtedy niestety konsekwencje są często opłakane tego, co zrobimy. Także ja wam życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.